Dobra, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Środa, godzina dwudziesta. A my działamy w garażu. Powiem tak, przygotowywałem się tutaj troszeczkę, ogarnąłem to jest tak z grubsza. No ogólnie jest bałagan, to nie ma co ukrywać. Natomiast y, godzinę temu już wstawiłem sobie tutaj y, palnik. Możecie zobaczyć, teraz jest na malutkim ogniu, ponieważ podtrzymujemy temperaturę. Temperatura na myjce tu niby jest trzydzieści stopni, ale wam powiem szczerze, że zobaczcie, wał nagrzałem do dwudziestu paru, trzydziestu, tu już naprawdę bardzo ciepła woda leci. Czekajcie, uruchomimy sobie. Zdjąłem pędzelek, ponieważ będziemy posługiwali się samym tym, samą tej cieczą. I powiem wam, że tu już mamy nawet około pięćdziesiąt stopni temperaturę cieczy. Także jest naprawdę fajnie. Zresztą jak widzicie, jak to paruje, no ale też ze względu na to, że jest tutaj zimno w garażu, co nie? I teraz zobaczcie, że ee, bawimy się w płukanie wału. Czyli tak, tu widzicie, zatykam sobie od dołu otwór, zatykam ten otwór i widzicie, że przez korbowód płynie mi ee, ten, płynie mi tutaj, widzicie, chemia, czyli tam woda plus yy, tenzji. Robimy to w jedną stronę, robimy to w drugą stronę i widzicie, widzicie jak to nam się robi taki ło, gejzer aż. Także działamy sobie tutaj z tym płukaniem tego wału. Tutaj pod ciśnieniem idzie wszystko, to jest wypłukiwane ciepłą chemią do mycia silników. Także naprawdę porządnie to zostanie tutaj wymyte. Najważniejsze, że to jest ciepła chemia. Zobaczcie, jak z tego leci. Tryska elegancka, aż mi cieplutko fajnie w rączki. Nie dość, że się garaż nagrzewa tego palnika, to jeszcze się ten, to jeszcze się wał wymyje. Śrubokręt wziąłem, bo musiałem rozkręcić opaskę. I tak to tu wygląda, dobra. Przekręcimy teraz wał na drugą stronę, żeby opiłki się nie okazały być cwańsze od nas. I żeby nie powiedziały, że one się z drugiej strony osadzą, to teraz będziemy pukali i w drugą stronę. Czyli zobaczcie, teraz tu dajemy sobie. I teraz to, co było dołem, jest górą. I widzicie, tu puszczam, teraz nie leci. Zatykam od dołu, leci sobie tam, fontanna się robi. Poszło w jedną stronę, robimy w drugą stronę. I tu widzicie, o, ładnie się fontanna chemii robi. Patrząc na te kanały, to co od razu możemy zobaczyć, że panewka główna smaruje korbowodową. Czyli zobaczcie, ta smaruje tą. Teraz jak tutaj damy chemię, to ta smaruje tamtą. Tu o, widzicie, teraz z tej leci. Jak damy na środek, to smaruje nam tutaj tą. Czekajcie, tej strony jest łatwiej chyba wsadzić. O. Czyli tu jak damy środek, to z tej strony nam to się smaruje. Widzicie? Czyli tu tylko leci kanał. Tu poprzedni czopisz, widzicie, tu już nie leci, tylko leci z tego. Tu jak damy z powrotem, leci nam ze środkowego.
I jak damy tą jeszcze obok, to widzicie, smaruje ona pierwszy czop. A pierwszy czop, który jest tutaj od strony koła pasowego, nie jest smarowany w jakiś tam sposób. To, że chemia jest czarna, to się nie przejmujcie, bo idzie, tu jest sito, tu jest wszystko. Także to naprawdę nie szkodzi. Myliśmy tu już wcześniej jakieś rzeczy, także stało się. <coughs> Także oczywistym jest to, że chemia się zrobiła czarna, ale jest przewaga jeszcze czystej chemii, także jest dobrze. No i w ten sposób sobie powtarzamy tą czynność. Tutaj zatykamy, wypłukujemy w drugą stronę. I widzicie, pięknie to idzie. Naprawdę już mamy tutaj fajnie, cieplutko, przyjemnie. I tak sobie płuczemy ten wał, żeby wszelakie jakieś tam pozostałości, które mogłyby się tutaj gdzieś wdać, żeby to wszystko sobie wyleciało. Ciepła chemia robi robotę, pamiętajcie. Ta to już się robi po, powoli taka, że powiem wam, ja już w takiej wodzie jakbym się miał myć, to by mi było niedobrze. Poza tym całe, całe okulary mi parują już tutaj od, od tej myjki. Także naprawdę temperatura jest bardzo fajna. Cały czas mamy na malutkim ogniu ją. Także temperatura cieczy powinna rosnąć. Ciężko jest tylko ciecz ogólnie jako ciecz zmierzyć jej tutaj temperaturę. No ale coś koło czterdziestu paru niby pokazuje. Mi się, nie wiem, powiem wam szczerze, nie mam odczucia, bo wiecie, woda trochę inaczej, tak? Wrzątek to wiadomo jest wrzątek to parzy, ale od, od jakiej, że tak powiem, na basenach chyba woda ma koło trzydziestu stopni, jeżeli się nie mylę. No to jeśli tu mamy koło czterdziestu, to już jest taka, wiecie, jest takie dobre jacuzzi. Także jest tutaj naprawdę fajnie. Bardzo prosty sposób, widzicie, butla gazowa, końcówka do tego, do, do papy, do, do grzania papy na dachu i myjeczka czterdzieści litrów. Silniczek można sobie kupić, pędzelek jeszcze jest, ale w tym przypadku, że jest to, rozchodzi się to te płukanie, to pędzelek został zdjęty, żebyśmy samą gumą tutaj dotykali i żeby się to nam fajnie tutaj wypłukiwało. No. Okej. Obracamy znowu wałem i tak jeszcze z dwa razy tutaj drugą stronę wypłuczemy. Wał już też jest tam sobie cieplutki. Także lecimy z tym.
Myślę, że w taki sposób jak wał zostanie wypłukany, to że naprawdę już tutaj żadne śmieci się nie zachowają. Jeszcze będziemy na ciepło chcieli wymyć blok, ale to już nie wiem czy dzisiaj. To już chyba będzie w inny dzień. Znaczy w sumie nawet nie wiem kiedy. Dzisiaj byłoby najlepiej, póki ciepłe. Zaraz tu chyba wstawimy blok. Tylko bym musiał to przestawić, albo muszę na wyciągarce ten blok podnieść. Blok wam powiem szczerze, chociaż w sumie ja już blok tyle razy myłem, że tam już naprawdę jest niewiele do poprawki ewentualnie. Tam chyba tylko gdzie spływy są ze szklanek, to tam trzeba by było jeszcze troszeczkę po, pociągnąć, tam jeszcze pędzelkiem trochę podczyścić. I miskę chyba zaraz tutaj wrzucimy, wiecie? Miskę olejową bym, bym chciał tutaj wrzucić, póki jest ciepła chemia, bo ta miska jeszcze dzisiaj jak ją złapałem, to bardzo brudzi. A nie chciałbym tego na, na silniku. Także jeszcze miskę dzisiaj poprawimy. No i powolutku będziemy składać. Już jutro bym chciał ten wał wsadzić do silnika, tylko powiem wam tak, zamówiłem panewki Bimetu. Zaraz wam będę mógł jedne pokazać. Niestety przyszły korbowodowe. Natomiast y, panewki główne dopiero dzisiaj ruszyła przesyłka, czyli w środę. Więc myślę, że dopiero jutro, czyli w czwartek będę miał te panewki na stanie. Będę miał już je w domu, będą do odebrania z paczkomatu. Zamawiałem je przez Allegro, także czas przesyłki się nie wiem czemu tak przeciągnął. Normalnie to wiecie, wszystko fajnie szybko trwa. E, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, z Mizara tym razem zamówiłem korbowody Andori. Do tego zamówiłem tam jeszcze szpilki, zamówiłem wszystkie pozostałe elementy, które są nam niezbędne do, e, do złożenia silnika. Jeszcze tam kolejna paczka za ponad trzy tysiące wyszła. Ogólnie gdy chodzi o koszty, to powiem wam tak. Pierwszym razem kupiłem części chyba za trzy i pół tysiąca. Teraz za kolejne trzy i pół kupiliśmy. Coś takiego, musiałem dokładnie sprawdzić, wiecie, bo my robimy tak, że ja ogólnie zamawiam, bo mój, mój, ja jestem w mBanku i dużo łatwiej jest mi po prostu robić wszelakie transakcje. Ta, tata za wszystko płaci, a on jest w swoim banku jakimś tam gospodarczym czy coś i on ani nie ma aplikacji, ani nic. Być może to jest, działa, ale mój tata jakoś tak troszeczkę ma pod górkę z tą nowoczesną technologią. Ja mu, ja mu często nawet siedzę i pomagam jakiegoś maila napisać czy coś takiego, bo on akurat się w tym wszystkim z tą całą technologią, e, komputerem i w ogóle nie, nie posługuje tak, tak biegle. E, natomiast no jak trzeba coś zamówić, to zawsze zamawiam ja, tata mi później po prostu kasę oddaje za to wszystko, albo przelew mi robi. Natomiast dziwne jest to, że u niego nie ma blika jakby, albo, albo on jeszcze tej funkcji nie odkrył. Natomiast ja sobie za wszystkie paczuchy pa-, pła-, płacę z góry i po prostu kurier jak przyjeżdża, to mi zostawia wszystko na miejscu. Silnik, no widzicie, no od tamtej pory jak stał, to został wymyty, został wymalowany. Tu wszystko w środku, tu jest czyściutkie, zobaczcie, tu już naprawdę nic nie brudzi. Ewentualnie te spływy, które tutaj są, je trzeba by było delikatnie jeszcze poprawić. No i tą miskę mam zamiar wrzucić. Tylko żeby wrzucić miskę, to musimy wyjąć wał. Musimy wał sobie zrobić miejsce tutaj z powrotem.
I musimy to wszystko poogarniać. E, nagrywałem wcześniej coś o tym, e, ten filmik tutaj dzisiaj, ale mi nie wyszło, więc e, nagrywam jeszcze raz, bo mi się skończyło miejsce na karcie. Się okazało, że miałem wcześniej nagrany jakiś tam materiał, którego nawet mi się nie chciało już obrabiać ani nic, więc go po prostu usunąłem i zacząłem dzisiaj nagrywanie od nowa. E, co wam chciałem bardzo pokazać. Tutaj mamy oczywiście przeciwwagi, bo do szlifu są one odkręcane. E, cały, cały nasz, e, cały nasz silnik trafił do zakładu Motoszlif Brem. Jest to zakład w Gorzowie Wielkopolskim. I tutaj widzicie, mamy taką bardzo fajną, to było nakręcone na wale z przodu. Jest tutaj informacja, wymiary, wymiary naprawcze po szlifie. Czopy główne, jak i czopy, czopy korbowodowe wyszły na zero dwadzieścia pięć, czyli jest to, moi drodzy, pierwszy szlif. Czego jestem bardzo dumny, bo ja się bałem, że ten, ten, ten ciągnik to chyba z trzy szlify będzie miał naraz robiony, bo już były tak te panewki pozajeżdżane i cała reszta. Plus te ciśnienie oleju było praktycznie żadne. I zobaczcie, że tylko zero dwadzieścia pięć wyszło, ale wiecie, poza tym blok przeszedł pełne osiowanie. Także to też jest bardzo istotne. Blok jest po osiowaniu i za to wszystko już wam pokazuję. Za to wszystko tutaj wam podaję ceny, to są ceny netto. Za poszczególne robocizny, tutaj widzicie Gorzów dnia dwudziestego czwartego zero trzeciego, czyli dwudziestego czwartego marca. Jest to tam dzień, kiedy go chyba odbieraliśmy, czy kiedy to pani wystawiała, dobrze mówię? pięć dni temu, czy coś, czy pięć, pięć, no. Czyli to było już jak się podsumowywali nas. To słuchajcie, za regenerację głowic trzeba sobie liczyć dwieście trzydzieści złotych za sztu-, sztukę e, razy cztery z częściami. Czyli w sumie dobrze, bo mówiąc, mówiąc części mamy tu na myśli e, zawory, sprężyny, tulejki poza szpilkami, bo to co tu składacie, głowicę jak dostajecie, nie ma tych szpilek oczywiście, te szpilki już ja sobie wkręciłem. Są tutaj nowe tulejki, one są wiadomo splanowane, są zawory założone, zawory są troszeczkę większe, co gdzieś tam wcześniej pokazywałem. Jeszcze na podsumowaniu przy składaniu będziemy pokazywali to jeszcze raz. No i tak jak mówiłem, przede wszystkim chciałem te sprężyny, żeby to wszystko, wiecie, sprężyny, zamki, żeby było nowe. <coughs> Także jest. Regeneracja końcówki wału. Słuchajcie, regeneracja końcówki wału to jest coś, czego wy najpewniej robić nie będziecie musieli. Nas to kosztowało te sześćset pięćdziesiąt netto, ponieważ u nas ta część wału tutaj, którą widzicie, która jest tak pięknie wręcz na lusterko zrobiona, była uszkodzona. Te gniazdo tutaj na wpust, który trzyma nam koło, koło od rozrządu oraz koło pasowe, u nas to było wybite, co pokazywałem, u nas rozrząd bardzo mocno latał. Okazało się, że to jest, szlifierz był w stanie to w jakiś sposób tam napawać, obrobić i mamy tutaj te gniazdo na wpust zrobione tak, że wpust tu będzie wchodzić, to wszystko będzie ładnie działać. Ca-, cała ta płaszczyzna ciasno wchodzi, próbowaliśmy założyć właśnie koło pasowe, dlatego tu ono leży. To jest jeszcze stare koło pasowe, pójdzie oczywiście nowe. To wszystko fajnie ciasno pasuje, także jest naprawdę super. Dzięki temu wał się udało naprawić. Sam szlif wału to jest koszt czterysta złotych, czyli tak naprawdę <clears throat> tysiąc, tysiąc złotych wyszło za tak naprawdę naprawę wału, czyli no ktoś może powiedzieć, że e, to drugie tyle byś nowe kupił. Ja wam powiem szczerze, ja bardziej ufam temu wału niż tym nowym, które są sprzedawane. No bo to jest jednak stare komunistyczne, zobaczcie, on nie miał na nim ciśnienia oleju, a wystarczyło zebrać tylko dwadzieścia pięć setnych, żeby ten, ten, ten wał wyglądał znowu dobrze, żeby tutaj płaszczyzny były równe i eleganckie. I zobaczcie, no jak lusterko jest to wszystko pięknie obrobione. Teraz powinno to mieć dobre ciśnienie oleju, biorąc pod uwagę to, że pompa oleju będzie tu zamontowana Helmetu o zwiększonym wydatku e, litrów na minutę. Dodatkowe mamy trzy litry na minutę wydajności pompy, e, która smaruje nam cały silnik. Te dodatkowe trzy litry pójdą na turbosprężarkę, którą też możecie zobaczyć w tym momencie, którą mamy. Jest to nie byle jaka turbosprężarka, bo turbosprężarka z dwa i pół T D I, do, którą widzicie tutaj z taką e, Heinz-dźwigienką taką tutaj elegancką, takim wichajstrem, że tak powiem, czyli e, sterowaniem zmienną geometrią, czyli kierownicami spalin. Także nowa turbina, nowe doładowanie, nowa moc. E, także jak widzicie, grubo robimy tutaj. <clears throat> Za regenerację łoża, tu jest, e, przepraszam, roztaczanie kołnierzy tulei plus regeneracja łoża, czyli mamy tu na myśli e, rozwiercanie tego na trzy sześć litra pod zestawy Zetora. E, szlifierz wziął zestawy naprawcze wszystkie, cieplutkie jest tutaj, gorąco jest prawie. Od godziny czasu to robię, już go wypłukiwałem i w ogóle, powiem ci, robi robotę. Ten sposób jest bardzo fajny, prosty. E, gdy chodzi o te tutaj dwa sześćset, to jest dość dużo jak za blok, ale musicie liczyć w tym wszystkim to, że tak, samo osiowanie to jest koszt, jeżeli się nie mylę, około tysiąca, akurat tutaj pani mi nie rozpisała tego wszystkiego, no bo oni nam jakby policzyli za cały blok. Czyli wzięto od nas zestawy naprawcze, żeby e, zmierzyć tuleje, które będą tutaj montowane. Te tuleje trzeba było tutaj osadzić, trzeba było tutaj zrobić tak, żeby, wiecie, żeby one tutaj pasowały. Także wszystkie te, te roztaczanie pod te tuleje, wszystko to zostało wymierzone, wsadzone. Same tuleje zostały skrócone, żeby były takie same wysokości jak tuleje od sześćdziesiątki. Plus blok z góry, jak widzicie, też został splanowany i te wszystkie wartości, które tu zostały zebrane, plus różnica wysokości tłoka sześćdziesiąt a Zetor, też zostały zebrane z tłoków. Także ten zestaw naprawczy od Zetora został dopasowany pod sześćdziesiątkę oraz blok został dopasowany pod sześćdziesiątkę za dwa tysiące sześćset złotych. No i szlif wału czterysta złotych, także to nie są jakieś tam e, olbrzymie ceny. Gdybyśmy nie robili tych wszystkich modyfikacji, myślę, że to byłoby przede wszystkim, gdybyśmy mieli nieuszkodzony przód wału, to mamy minus sześćset pięćdziesiąt złotych, e, minus roztaczanie, to byśmy tutaj około półtora tysiąca, myślę, mogli zapłacić mniej, jakbyście chcieli wiedzieć. Do tego, tak jak mówiłem, części to jest koszt na ten moment około siedmiu tysięcy, czyli mamy cztery tysiące sześćset szlifiernia, siedem tysięcy, czyli gdzieś w granicach dwunastu tysięcy się kręcimy. Jeszcze musimy kupić simmeringi i nie robimy pompy wtryskowej, to jest dość istotne. Czyli tak naprawdę jakbyśmy mieli policzyć w tym momencie taki kompleksowy remont silnika, to możecie się zakręcić nad około piętnastu tysięcy złotych, biorąc pod uwagę również chociażby to, że takie elementy jak Klawiatury, które tu widzicie, u nas w naszym przypadku one tutaj mają luzy na boki, są tutaj trochę powycierane i w ogóle. Taki element, zamiennik A G Tech kosztuje osiemdziesiąt złotych, natomiast taki element z Andori kompletny kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych sztuka. Czyli zobaczcie, cztery razy klawiatura, tysiąc złotych. Także ceny niektórych rzeczy są naprawdę kosmiczne. Co tu jeszcze można dodać? No nie wiem, sprężarka na przykład, tu będzie zmiana pierścieni, bo ona też była jakieś tam wymieniana. Jeszcze jakby miał dojść wałek rozrządu na przykład, to też kolejne osiemset złotych, czyli naprawdę piętnaście tysięcy na remont sześćdziesiątki można wydać samego silnika. Ale w tym trzeba liczyć jeszcze przednią oś, bo też kupiliśmy zestawy naprawcze do zwrotnic, czyli mamy tam sworznie, łożyska, to wszystko. Sworzeń główny, tuleje do spornika i sprzęgło oczywiście, bo do sprzęgła też zamówiłem metalową tarczę pierwszego stopnia. Tarcza cierna też będzie szła nowa, drugi stopień zostaje, bo tutaj śladów zużycia prawie praktycznie nie ma, bo to było kiedyś tam robione. No i tak to wychodzi. No to też wczoraj ci mówiłem, ale są korbowodowe. <clears throat> A na jutro będą te główne, jednak wysłali. Bo się obawiałem, bo wiesz, zamawiałem je kiedy ja je zamówiłem? W poniedziałek, jeżeli się nie mylę, tak? Tak, w poniedziałek zamówiłem, na wczoraj dostałem, a dzisiaj dopiero ruszyła wysyłka e, głównych. Bo się obawiałem, bo tam były tylko trzy sztuki w sprzedaży i się bałem, że nie dojdzie, co nie? No. A z wału ci powiem, próbowałem to tutaj zaślepki powykręcać, ale one są tak zaklepane, że tego nie ruszysz, także nie chciałem już tego napsuć. Tutaj masz, bo tu wszędzie masz zaślepki, które powinieneś wykręcać, ale powiem ci, jest strasznie ciężko je ruszyć, więc ich po prostu odpuściłem sobie, bo one tak nie, nie drgnęły. Widzisz, one są później tutaj nabijane, zaklepywane, żeby, wiesz, żeby się nic nie stało z, z rozkręceniem. No, co?
No ale tu trzeba ten. Ciśnieniem, powietrzem.
No to ja już to, wiesz, wodą teraz tym tutaj, tą chemią to wszystko tak waliłem porządnie, bo ogólnie to jest tak smarowane, to i to idzie tym.
No to trzeba nowe kupić i rozwiercić i ten.
No jak chcesz, no to wyciągnij, wykręć. No mi się wydaje, że tam nie wiadomo co za tym nie siedzi, no.
No a jak będzie siedzieć?
No to lepiej wyjąć, dlatego mówię, ja na razie nie ruszałem, bo nie chciałem tego bardziej popsuć, co nie? Ja nie wiem, czy one nie są jako jednorazówki, że tak powiem. Czy to nie jest tak, że to jest wsadzić, zaklepać, tylko w jaki sposób ją teraz wykręcić, żeby tu jak najmniej popsuć.
No raczej. Tylko dwie są.
Nie, cztery masz. Tutaj i tamte dwie też mają od dołu. Możesz wał jeszcze wsadzić, ja w imadle go miałem go wcześniej wsadzonego, ale miałem ciężko go wywalić. Nie chciałem tego jakoś mocno psuć, więc stwierdziłem, że go wstępnie wymyję.
No nie ma. A nie, tu jest.
Jest tam, jest. Bo smarowanie masz z głównej na korbowód, co nie? Tylko to i to jest połączone, to i to jest połączone, to i to, i to i z, z tym jest połączone, co nie?
Dobra, jutro zobaczę.
To nie jest tak, że to jest jako jedno, jedna całość, tylko po dwa są łączone.
No weź wsadź druta jakiegoś, zobacz, czy tam jest muł, czy ten, czy, czy coś zostało, jak tego to się wybija, nie? To się zostawi.
No powiem ci, no tutaj jak nie wiadomo co nie leciało z tego.
Lekki.
Jakiś taki drobny drucik, ja nie mam chyba drobnych drucików. To u siebie mieliśmy prędzej jakiegoś druta niż ja.
No masz tam drut na dole.
No to jest jakiś gruby, to nie wiem czy on wejdzie.
To co, to złazi na boki chociaż.
No to czekaj, to spróbujemy tym go wyskrobać. I zobaczmy co tu się dzieje.
No to na bok musisz nóż. Na którą?
No nie wiem czy tak po skosie pójdzie, czy go tak sadzi.
Zobaczmy, czy to... Uuu. Czekajcie, wydaje mi się, czy się obsypało, czy się nie obsypało. Sprawdźmy to jeszcze raz. Czy jak tak poruszamy, to idzie. Idą opiłki, patrzcie. Jest tu jeszcze sporo wiórów. Tu trzeba będzie wszystko czymś ojciec wy tego wyczyścić tak no po przekątnej. Bo zobacz, że jak tu nadporuszasz tak o, to idą wióry. Samo płukanie to jest mało, to on jest dopiero zmiękczony, a tam będzie trzeba czymś ten.